Hejo, hejo, witam się z Wami. Haul Reserved. Reserved ostatnio zaskakuje mnie, a szczególnie jak pojawiła się nowa kolekcja, to bardzo dużo rzeczy wpadło mi do koszyka. Myślę, że będzie następny odcinek, bo jeszcze coś tam mam w ulubionych. Yy, także pokażę Wam, co dzisiaj tutaj wybrałam. Kilka rzeczy jest totalnie w moim stylu, yy, a kilka rzeczy zobaczymy. Zobaczymy. I jak tylko zobaczyłam ten płaszcz, to wiedziałam, że muszę go zamówić. Yy, przez kolor. Oczywiście, że przez kolor. Rozmiar L. Yy, to są nowe kolekcje, więc niestety już ceny nie są takie cudowne, ale być może kiedyś pojawią się na wyprzedaży. Piękny niebieski płaszcz. On jest z dodatkiem wełny. Yy, taki materiał, taki troszkę a la baranek. Piękny, zapinany na jeden guziczek z podszewką. pięćdziesiąt poliester, pięćdziesiąt wełna, podszewka sto procent poliester. I mamy piękny płaszcz w przepięknym kolorze. Długość jest taka idealna, bo jest do kolanka, więc myślę, że dla wielu z Was będzie on idealny. Tak jak mówię, no niestety materiał się obiera na czarnym, zostawia bardzo dużo włosków. Krój bardzo prosty, na jeden guziczek. Dość ciekawy. Według mnie jest, na mnie jest za mały w rękach, więc nie do końca ja się w nim odnajduję. Następna rzecz spodobała mi się na modelce, a jest to taka bawełniana kamizelka. Na dole ma ściągacze, więc tutaj się można ściągnąć. Dość ciekawa, jak będzie wyglądać, czy raczej jako taka ozdoba stylizacji, czy niekoniecznie. Kosztowała dwieście złotych i wzięłam w rozmiarze L. Ta kamizelka niestety, ale na mnie zachwytu nie robi. Nie do końca mi się podoba. Wydaje mi się, że w ogóle podobne kroje można znaleźć w lumpie. Nie dałabym za nią dwieście złotych. Poza tym bardzo ten materiał się obiera, wszystko się do niego e, klei. I mi nie do końca się podobają tak e, spuszczone rękawy. Wzięłam również szarą bomberkę, bardzo klasyczną. Ona składa się sześćdziesiąt procent poliester, trzydzieści procent wełna, pięć chyba elastan i pięć polamid. Rozmiar L, ona kosztowała dwieście sześćdziesiąt złotych. W odcinku z Sinsaya pokazuję Wam taką czarną bomberkę, która składowo jakby nie ma wełny, ale cenowo wychodzi osiemdziesiąt złotych. Zobaczę, która lepiej leży. Ta wydaje mi się troszkę porządniej wykonana. Ten krój jest taki bardziej klasyczny, jest większa i dłuższa. Dobra, mierzę sobie tą bomberkę i chyba dużo bardziej podoba mi się ta niż ta z Sinsaya. Jest dłuższa, także wydaje mi się, że jest dość ciekawsza. Ma zupełnie inny ściągacz tutaj, jak widzicie, robi taki tutaj troszkę balon.
Ale nie wygląda źle. Jedyne, co jest takie, nie wiem, co autor miał na myśli, że tu są takie klapy bez kieszeni, a kieszenie są po bokach, więc w sumie nie wiem, po co są te klapy. Tylko jakby ozdobne, ale wydaje mi się, że bez tych klap wyglądałoby to dużo lepiej. Wzięłam również taką e, prążkowaną polóweczkę, rozmiar L. Ona jest taka, no będzie taka bardzo przylegająca, z piękną tutaj wstawką e, z białego. Wzięłam również chinosy, tak to się chyba nazywa, czarne z paskiem. Ja chyba nigdy chinosów nie mierzyłam, także jestem ciekawa, jak będą wyglądać na mojej sylwetce. One są delikatnie zwężane w pasie, tutaj są dość szersze w udach, także jestem ciekawa, jak będą wyglądać. Jeśli chodzi o ten sweterek, to bardzo mi się podoba, szczególnie właśnie te kontrastowe wstawki, świetnie to wygląda. Guziczków jest sporo, można sobie roz-, rozpiąć ile potrzebujemy. Jest przylegający, natomiast to jest bardzo rozciągliwy materiał, odrobinkę grubszy, więc to raczej właśnie na taką, e, teraz, na taką pogodę jak jest, jak najbardziej ok. Myślę, że do spodni e, będzie się świetnie prezentował właśnie tak włożony w spodnie, narzucony na bluzkę, narzucony na spodnie niekoniecznie, bo będzie się podwijać, ale do włożenia do spodni jak najbardziej. Myślę, że bardzo dobrze wygląda i do pracy świetnie się sprawdzi. To niestety totalna klapa, zaczynając od tego, że długość tych spodni jest no nie za dobra. Bardzo tą sylwetkę poszerzają. E, rozmiarowo są ok, bo są wręcz idealne, jeśli chodzi o rozmiar. Natomiast tutaj te zakładki robią po prostu pieluchę. Nie, w ogóle krojem mi to nie odpowiada. Wydawało mi się zawsze, że chinosy są troszkę bardziej proste, a te są takie zbyt workowate i wydaje mi się, że mało kto będzie w tych spodniach wyglądał korzystnie. Następna koszula, która bardzo podobała mi się na modelce, ale nie jestem pewna, czy dla mnie to nie jest za dużo. To jest koszula w kwiatki. Ona jest bawełniana, ma szerokie rękawy, dużo kwiatuszków, plus jeszcze przeszu-, przeszycia z takiej koroneczki, takiej koroneczki. Fajnie wygląda, rozmiar X L. Mierzę sobie tą bluzkę i jest przeurocza, jeśli chodzi o krój. Materiał ma świetny, to jest bawełna. Natomiast zobaczcie na te rękawy, one tu w ogóle mają takie fajne zakładki, przez co bardzo dobrze się układają. Kwiatuszki, printy na rzeczach, to ta koszula jest naprawdę warta polecenia. Ona wypada delikatnie oversize'owo, zastanawiam się, jak ta L-ka, czy nie byłaby lepsza. Ostatnia rzecz, którą wrzuciłam do koszyka w ostatniej chwili, ale nie mogłam przejść obojętnie, bo tak mi się to spodobało, że aż byłam w szoku. To jest y, uniwersalny rozmiar, więc nie jestem pewna, czy będzie pasować. dwieście sześćdziesiąt złotych.
To jest kardigan, który po bokach i y, rękawki ma jeansowe. Dość ciekawe rozwiązanie. Jeszcze chyba takiego nie widziałam, także y, bardzo mnie to zaciekawiło na stronie i stwierdziłam, że muszę to przymierzyć. Co do tego sweterka z jeansowymi wstawkami, spodziewałam się większego wow. Sam pomysł, idea bardzo mi się podoba. Myślę, że jest to naprawdę coś innego. Natomiast nie do końca, wydaje mi się, że kolorystyka mi odpowiada, ten ciemny jeans. E, on jest niby uniwersalny, ale rzeczywiście ja jeszcze mam sporo luzu i myślę, że na takie eski, emki to będzie za wielkie. E, pomysł mi się podoba, ale sam sweterek i wykonanie już tak nie do końca, także nie zachwyca. Dajcie znać, czy coś wpadło Wam do oka. Mi najbardziej podoba się ta szara bomberka. Teraz chwila zastanowienia dla mnie, czy coś sobie zostawić, czy nie. I myślę, że Reserved będzie się częściej pojawiać na moim kanale, bo rzeczywiście te rzeczy nie wyglądają aż tak źle. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!